Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym oficjalnym kanale ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Nazywam się Michał Gawlikowski i w dzisiejszym odcinku opowiem o bardzo dobrym kotle kondensacyjnym, dwufunkcyjnym marki Junkers-Bosch. To model Cerapur G C dwa dwieście. Bardzo ceniony przez instalatorów za wyjątkowy design, dobre parametry i super cenę. A co jest naprawdę istotne? Model ten współpracuje z rewelacyjnym, dotykowym regulatorem C T dwieście, który łączy się przez aplikację z elektronicznymi głowicami termostatycznymi. Jeśli zainteresował Państwa ten wstęp, to zapraszam do oglądania dalszej części tego materiału, gdzie wyjaśnię wszystko ze szczegółami. Zanim jednak zacznę, to proszę nie zapomnijcie na kanale YouTube kliknąć w pole subskrybuj, dodatkowo w dzwoneczek obok. Wtedy będą Państwo otrzymywać powiadomienie o kolejnym filmie na naszym kanale. Mamy coraz więcej subskrybentów, za co bardzo wszystkim zespół Ciepło dwadzieścia cztery dziękuję. Firma Junkers-Bosch to światowej sławy lider w technice grzewczej, który w swojej ofercie ma kotły elektryczne i gazowe różnej mocy, pompy ciepła, gazowe i elektryczne podgrzewacze wody, rekuperację, wymienniki na ciepłą wodę użytkową, technikę solarną i klimatyzację. Spora gama produktów, prawda? Dzisiaj chciałem przybliżyć jeden z tych produktów. Kocioł gazowy kondensacyjny dwufunkcyjny do naszych mieszkań, który przeznaczony jest na cele centralnego ogrzewania, a także na produkcję ciepłej wody użytkowej. Urządzenie wyposażone jest w siedem przycisków oraz czytelny wyświetlacz L C D, umożliwiający niezwykle intuicyjną obsługę. Kocioł pracuje w szerokim zakresie mocy dzięki modulacji od czterech przecinek ośmiu kilowata. Osiąga on sprawność maksymalną do stu dziewięciu procent. Urządzenie wyposażone jest również w energooszczędną, elektronicznie modulowaną pompę C O. Cerapur G C dwa dwieście ma zwiększoną do dwudziestu pięciu kilowatów moc dla podgrzewania wody użytkowej. Dzięki temu zapewnia wydajność ciepłej wody na poziomie jedenaście litrów na minutę. Natomiast na potrzeby C O ma dwadzieścia kilowatów mocy grzewczej, czyli dostosowuje się do małych i średnich mieszkań. A co wyróżnia ten kocioł spośród konkurencyjnych modeli?
Możliwość współpracy z rewelacyjnym regulatorem o nazwie C T dwieście, a on współpracuje z aplikacją na smartfona o nazwie Easy Control, a aplikacja współpracuje z elektronicznymi głowicami termostatycznymi Bosch Smart Home Thermostat, umieszczonymi oczywiście na grzejnikach. Głowice te mierzą nam oczywiście temperaturę w pomieszczeniach, a dodatkowo także wilgotność, czyli dokładnie wiemy, kiedy mamy przewietrzyć pomieszczenie. Wszystko to powoduje, że mamy nad wszystkim kontrolę w całym mieszkaniu. W łatwy sposób mamy ogrzewanie strefowe ustawione za pomocą aplikacji, czyli oszczędzamy. A dodatkowo połączenie kotła z regulatorem i głowicami podnosi nam klasę energetyczności E R P urządzenia z A do A plus. Chciałbym powiedzieć więcej o tym regulatorze przewodowym, bo naprawdę warto. Jest w pięknym wyglądzie. Występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, czarnym i białym. Przednia obudowa jest wykonana ze szkła tytanowego. Całość jest umieszczona w ramce metalowej. Posiada ekran dotykowy oraz geolokację, czyli jest to detekcja obecności mieszkańców. Sam regulator nie sprawdza oczywiście obecności użytkowników. Lokalizuje telefony podłączone do regulatora C T dwieście. Takich przypisanych telefonów można skonfigurować maksymalnie dziesięć sztuk. Regulator ma podświetloną tylnią ściankę. Odpowiedni kolor mówi nam, co dzieje się z systemem całego regulatora. Czy nie mamy jakiegoś uszkodzenia samego regulatora, czy głowic, różne opcje. Na przednim panelu umieszczone są także dwa czujniki. O, te dwie kropeczki, no widoczne na białym regulatorze, a na czarnym są, ale ich nie widać. Powoduje to także detekcję ruchu. Jak nie ma nikogo w pomieszczeniu, to wyświetlacz zostaje uśpiony, powodując tym samym mniejsze zużycie energii. Regulator pokazuje nam oczywiście temperaturę. Pasek czerwony oznajmia nam zakres modulacji kotła. Regulator pokazuje także stopień zużycia energii. To ten zielony pasek u dołu. C T dwieście współpracuje oczywiście z kotłami Junkers-Bosch, a także z innymi kotłami różnych producentów. Wymagany jest w takim przypadku odpowiedni adapter. Z kotłami, które posiadają wyjście te oryginalne boschowskie, E M S-owskie, regulator nie ma potrzeby dodatkowego czujnika zewnętrznego. Ściąga z najbliższej stacji meteorologicznej sygnał, stając się jednocześnie regulatorem pogodowym. To wszystko sprawia, że model G C dwa dwieście umieszczony został w naszym rankingu top dziesięć kotłów kondensacyjnych dwufunkcyjnych na dwa tysiące dwudziesty trzeci w samej czołówce.
Na naszej stronie można się z tym rankingiem zapoznać, klikając o tutaj i tu. Na samej górze mamy omawiany ranking. Gdyby Państwo zdecydowali się na zakup tego kotła lub innego z marki Junkers-Bosch w naszym sklepie ciepło dwadzieścia cztery kropka p l, zyskują Państwo dodatkowo pierwsze uruchomienie gratis. Jedyny koszt to dojazd serwisanta z okolicy. Dzieje się tak, ponieważ jestem autoryzowanym instalatorem firmy Junkers-Bosch. O, proszę zobaczyć, to mój certyfikat. Jestem oczywiście także umieszczony na stronie producenta. Yy, o, w tym miejscu z odznaką lidera instalacji Termotechnika. O zasadach pierwszego uruchomienia można przeczytać na stronie producenta, dokładnie w tym miejscu, klikając jak kupić, a potem zanim kupisz, sprawdź. Korzystając z tej porady, dodatkowo oszczędzają Państwo. No same plusy. I tą pozytywną informacją chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że podobał się Państwu ten materiał. Jeśli tak, to proszę dajcie łapkę w górę na naszym Facebooku i YouTube. Serduszko na Instagram. Jest to dla nas naprawdę duży pakiet motywacyjny. Dziękuję za oglądanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale ciepło dwadzieścia cztery kropka p l.
Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.